W Świebodzinie szykują się duże zmiany dla kierowców i mieszkańców. Już wkrótce rusza remont ulicy Sukienniczej. Prace oznaczają nie tylko modernizację, ale i konieczność wprowadzenia nowej organizacji ruchu. O szczegóły inwestycji zapytaliśmy starostę świebodzińskiego.
Jesteśmy na ulicy Sukienniczej. No nie damy w tym roku odpocząć świebodzińskim kierowcom. Myślę, że jak puszczą lody i zmarzlina, no to ta droga pokaże swoje złe oblicze. Myślę, że te pęknięcia, które tutaj widać, one zamienią się w dziury, ale jesteśmy na to przygotowani. Rozpoczynamy remont. Chciałbym uspokoić nastroje tutaj w tej dzielnicy, bo poszła informacja, że droga będzie przez te kilka miesięcy w całości zamknięta. Tak nie, tak nie będzie. Otóż tłumaczę, że pierwszy rzeczywiście odcinek, który będzie zamknięty, to od Ronda Wileńskiego do, do tego skrzyżowania, które jest za mną z ulicą Młyńską. Ale to będzie spowodowane tym, iż przy okazji tego naszego remontu drogowego wodociągi będą wymieniać przyłącza, rury, hydranty, zasuwy, to wszystko, co przy tej okazji warto zrobić. I na tym odcinku będą prowadzone bardzo głębokie wykopy i nie ma możliwości, żeby odbywało się to pod ruchem. Gdy te działania przygotowawcze do remontu tam zostaną skończone, będziemy je wykonywać, czy wodociągi będą wykonywać je na następnych odcinkach, I, ale tutaj myślimy, że będzie to robione pod ruchem połówkowo. Gdy wodociągi uporają się ze swoimi tematami, wówczas będą prowadzone prace brukarskie, bowiem będziemy wykonywać tutaj nowe chodniki i, co bardzo ważne, ścieżkę rowerową prowadzącą na Wojska Polskiego i dalej do centrów handlowych. No i na sam koniec to będzie frezowanie nawierzchni od skrzyżowania Wojska Polskiego z Zachodnią przy rondzie Rotmistrza Pileckiego, aż do ronda Wileńskiego, które też będzie przebudowywane, remontowane, i kawałek ulicy pierwszego Maja. Ten taki od skrzyżówką z ulicą Okrężną, bo to jest też kawałek powiatowy. Ale to frezowanie i rzeczywiście wtedy kładzenie masy chcemy zrobić szybko, nie pod ruchem, żeby nie narażać na niebezpieczeństwo kierowców i pieszych. I to będzie taki czas, że rzeczywiście fragmentami będzie droga zamknięta. A tak to myślę, że połówkowo, pod ruchem będziemy robić to, co się da, tak żeby nie utrudniać życia mieszkańcom. Umowa została podpisana pod koniec ubiegłego roku. Przewiduje wykonanie tych wszystkich prac w przeciągu dwunastu miesięcy.
No takiej dłubaniny tutaj sporo będzie. Nie wiemy też, co, co się okaże, gdy, gdy tak naprawdę porozbieramy tutaj fragmenty czy chodników, czy dróg, bo na pewno poprawimy tą instalację odwadniającą, która jest, no ale mogą się pojawić nowe problemy. Tutaj przy Strudze Świebodzińskiej jest zlewnia, to wszystko musimy poodrażniać. Tutaj jest teren przy Biedronce, który bardzo często jest zalewany. Nie wiem, czy to jest nasz problem, czy to jest ich problem, no ale przy okazji trzeba będzie się temu przyjrzeć. Także ja myślę, że późna jesień to jest realny czas zakończenia tej inwestycji, chociaż mają czas do grudnia. Myślę, że poradzimy sobie, bo to jest ważna dzisiaj droga w mieście. Tutaj ona się strasznie korkuje. Praktycznie na całej tej remontowanej długości. Dzisiaj o godzinie piętnastej, szesnastej, no to jest sznur samochodów i jest to związane z tym, że jednak ta północna część miasta bardzo dobrze się rozwija, nowe osiedla, nowe centra handlowe, no i musimy na to reagować. Także fajnie, że dostaliśmy pieniądze z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg. Jest obietnica, że gmina też trochę pieniędzy dorzuci. Także myślę, że pożyteczna inwestycja. Cieszę się bardzo na nią.
Remont ulicy Sukienniczej w Świebodzinie to duża inwestycja, która wpłynie na codzienne życie kierowców i mieszkańców. Nowa organizacja ruchu ma na celu poprawę bezpieczeństwa i komfortu poruszania się po tej ważnej arterii. Choć zmiany mogą początkowo sprawić trudności, efekty w postaci lepszej infrastruktury będą odczuwalne przez długie lata.